Na samym początku chcę Cię poinformować, że partnerem tego odcinka jest producent marki A M T GastroGus, właściciel sklepu internetowego bestpan kropka p l. Po obejrzeniu przepisu koniecznie sprawdź w sekcji komentarzy, jaka niespodzianka czeka tam na Ciebie. Zapraszam do oglądania.
Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj przygotuję dla Was przepyszne risotto. Risotto z cukinią, risotto z parmezanem, coś przepysznego, a to wszystko będzie zatopione, można powiedzieć, w aromatach szafranu, ale o tym później. Tutaj możecie widzieć, że piekarnik jest otwarty, że jakieś gary stoją, a to już Wam zdradzam, co się tutaj nie dzieje. W międzyczasie nagrywam drugi odcinek na tartę jagodową, na budyniu, E, oczywiście takim domowym, naturalnym, z prawdziwą wanilią, co jest ważne. Tutaj mamy jagódki, także już teraz Was zachęcam do obejrzenia, do subskrypcji, do lajkowania, bo niedługo pojawi się ten przepis. Nie wiem, który pierwszy będzie, który drugi, ale już teraz Was zapraszam na oba. A na samym wstępie już widzieliście też, że partnerem tego odcinka jest A M T GastroGus. Od nich te wszystkie gary i też na takiej patelni dosyć sporej przygotuję dla Was to właśnie risotto. Co fajne, otrzepiana rączka, dobrze rozprowadza temperaturę, nic nam nie przywiera, a przy robieniu risotto jest to ważne, bo chwila zawahania, nieuwagi, risotto przypalone, a tutaj to nie powinno się stać, ale i tak i tak pamiętajcie, żeby risotto zawsze cały czas mieszać. Dlatego też jest może takie drogie, bo oprócz składników, które są takie jak parmezan, szafran i tak dalej, dosyć drogie, no to to, że ten kucharz cały czas tam myrda, no to też jego godzinówka leci i to też kosztuje. Odrobina oliwy z oliwek, ja używam od razu takiej w sprayu, żeby mniej kalorii było, chociaż tutaj i tak będzie tych kalorii dosyć sporo. Rozgrzewamy i w pierwszym kroku zabieramy się za cebulkę. Myślę, że na taką ilość w zupełności połowa cebuli powinna wystarczyć. Obieram i siekam bardzo drobno. Cebulka trafia na patelnię, niech ona nam się tutaj podsmaża. My zabierzemy się w dalszym kroku za przygotowanie cukinii, moi drodzy, ale zwróćcie jeszcze uwagę, cebulka naprawdę niech będzie bardzo drobno pokrojona, bo szkoda, że później w tym risotto czy w czymkolwiek innym daniu grube kawały cebuli gdzieś tam pod zębem latają. Nie o to w tym chodzi. Pamiętajcie, żeby zadbać nie tylko o smak, o wygląd, ale i o strukturę. Następnie przechodzimy do cukinii.
Cukinia dosyć mała. Odcinamy początek, jak i koniec. Niektórzy obierają, ja cukinii nie obieram, ze względu na to, że fajnie kolorystycznie nam tu wszystko zagra. Skóra cukinii w niczym tutaj nam nie będzie przeszkadzać. Dosyć też takie, zobaczcie, cienkie plastry. Cukinia mała, ale i tak, i tak połowa tutaj wystarczy, więcej nie będziemy jej tutaj zużywać, żeby też nie było za dużo tego wszystkiego. Cebula charakteryzuje się nam tutaj na patelni drobną kostką i tak samo taką równą, fajną kosteczkę zrobimy sobie też z cukinii, czyli najpierw plastry, potem paski, a potem to wszystko kroimy w kosteczkę. I od razu cukinia też leci partiami sobie na patelnię. Na cukinię odrobina soli, cukinia puści wodę, mieszamy i dajemy temu ze cztery pięć minut. trzy cztery minutki minęły i zobaczcie, tutaj więcej składników jako tako już nie będzie. Będzie to risotto głównie z cukinią. I teraz przechodzimy do ryżu. Jeżeli chodzi o ryż, to do risotto potrzebujemy ryżu w typie arborio. Jest to specjalna odmiana do risotto. Charakteryzuje się takimi małymi, pękatymi ziarenkami. Sprasowane to dlatego w takiej kostce. Trochę powietrza tutaj wpuśćmy. I też się przyjmuje, że na oko to na jedną porcję tego ryżu potrzebujemy około jednej garści, czyli lecimy do środka, od razu trafia jeszcze masełko. Rozpuszczamy masło, ten ryż niech chwilę nam się podsmaży i później już będziemy partiami dolewać sobie bulionu oraz oczywiście zaraz dodam jeszcze szafran. I cały czas mieszając czekamy, aż te ziarenka nam napęcznieją, wszystko zgęstnieje. Później dodamy jeszcze masła, parmezanu i całość będzie gotowa. No i teraz, żeby to risotto było szafranowe, należy dodać szafranu. Tak oto prezentuje się szafran. Zobaczcie, to są takie oto pałeczki z kwiatów. Myślę, że tyle powinno wystarczyć, jeżeli nie oszukali mnie. To ten szafran powinien przepięknie wszystko zabarwić i nadać charakterystycznego posmaku.
Zamieszajmy. No i teraz już przychodzi pora na dodawanie bulionu. Bulion dodajemy partiami. Cyk. Może być to jakiś wasz rosół, co wam został, może być to bulion warzywny, może być to wołowy, może być to e, drobiowy bulion, taki jaki po prostu macie. I teraz mały dosyć ogień, cały czas wszystko mieszamy, żeby nic nam się nie przypaliło. Chociaż tak jak mówiłem, ta patelnia nie powinna wam takiego psikusa zrobić. No i partia po partii ten bulion dolewamy. Maka- ryż będzie płyn wciągał. Znowu musicie dolać i tak w kółko, więc trochę tutaj tej roboty takiej mieszalniczej będzie. Myślę, że zajmie to około piętnastu minut na pewno. Risotto, moi drodzy, jest już prawie gotowe. Ziarenka ryżu są miękkie, delikatnie chrupiące pod zębem. O to właśnie chodzi, żeby to nie była taka papka niewyczuwalna dla zęba, ale też nie ma być twarde, musi być w punkt. I teraz jak, teraz jak to w każdym risotto, dodajemy masło. Ja tego masła i tak nie dodam tutaj dużo, bo dodam drugą taką samą kostkę, jak to zrobiłem na początku. Normalnie tych kostek, jeżeli nie liczycie kalorii, czy jesteście we Włoszech, no to ze cztery pięć tutaj powinno być. Wtedy jeszcze bardziej to risotto nada kremowości, ale to wtedy już naprawdę jest bomba kaloryczna. A i tak, i tak dodam tu jeszcze jeden tłuszcz w postaci właśnie wcześniej wspomnianego parmezanu. Parmezanik, on jest tak kruchy, że miażdżę go w dłoniach. Całość mieszamy i tak naprawdę dwie trzy minutki i wszystko będzie gotowe do serwowania. I nasze przepięknie żółciutkie szafranowe risotto gotowe. Przerzucamy na dwa talerze, dwie miseczki. Cyk. No i teraz, żeby zaznaczyć, że jest to szafranowe risotto, u góry posypujemy odrobinę szafranu. I tak oto prezentuje się moja propozycja cukiniowego, szafranowego risotto. Idealnie pachnie, nieziemsko proste w przygotowaniu, coś genialnego, coś pysznego. Pamiętajcie o kodzie rabatowym PASJADOGOTOWANIA, z którym otrzymacie dwadzieścia procent zniżki na wszystkie akcesoria, garnki, na takie łopatki, na trzepaczki, na wszystko, co tam znajdziecie sobie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie i w komentarzu tego filmu. Zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek i subskrypcję, żeby ten film poniósł się jak najszerszym echem, żeby jak najwięcej ludzi mogło zobaczyć sobie takie coś przepysznego i zrobić to u siebie w domu. Ja się z Wami żegnam, lecę zajadać. Wszystkiego dobrego.